Dzień dobry. Jako fundacja jesteśmy organizacją, której celem jest jednym z kilku statutowych doprowadzenie do tego, żeby Polacy mogli skutecznie bronić swojego życia przy pomocy współczesnych narzędzi. Są dwie przeszkody, które utrudniają Polakom swobodne podejmowanie decyzji w tej sprawie. Jednym problemem jest legislacja, prawo stanowione, które niestety w dużej mierze jest jeszcze postkomunistyczne. Drugim problemem jest nastawienie moralne. To znaczy ludzie z przyzwyczajenia dla świętego spokoju, dlatego że w Polsce na szczęście nie jest tak niebezpiecznie jak w innych krajach, na przykład tak zwanej Starej Unii, nie muszą na co dzień o tym myśleć. No ale niestety są ludzie w Polsce, dla których jest to sprawa życia i śmierci i każdy z nas może się w każdej chwili stać taką osobą, czego oczywiście nikomu nie życzymy. Oba te problemy trzeba usunąć, w związku z czym działa fundacja niejako z dwóch stron, od dołu i od góry. Od góry jest to wpływanie na polityków, rozmowy z nimi, pokazywanie im argumentów logicznych, które wpływają na takie nastawienie woli nasze, naszych darczyńców i sporej części polskiego społeczeństwa, przekonanie ich po prostu. Druga forma też jest trudna, chociaż w inny sposób, to znaczy uświadomienie nam wszystkim, że no nie żyjemy w kolorowym świecie kwiatków i pięknej tęczy, tylko zdarzają się niestety sytuacje, kiedy musimy użyć brutalnej siły w obronie swoich najbliższych, siebie czy mienia. Działając od dołu, robimy szkolenia, prelekcje, wykłady, ale też możemy zachęcić w trochę inny sposób Państwa do tego, żeby bliżej zainteresować się przedmiotami związanymi z samoobroną. I tym sposobem jest przekazywanie niektórym z darczyńców w miarę możliwości jakichś finansowych fundacji, zgodnie ze statutem, przedmiotów bezpośrednio związanych z samoobroną albo pośrednio, tak jak w tym przypadku. Spośród darczyńców fundacji wybierzemy osoby, które otrzymają takie przedmioty związane, powiedzmy, w drugiej kolejności z obronnością. Tutaj od razu muszę zastrzec, nie jestem specjalistą od spraw taktycznych, od strojów taktycznych, oporządzenia taktycznego, także no tutaj proszę o miłosierdzie w tej kwestii, jeśli bym coś niezręcznie powiedział. Natomiast dzięki uprzejmości firmy Miltur z Torunia możemy wręczyć naszym darczyńcom wybranym Przedmioty związane w sposób szeroki z samoobroną czy z obronnością, z bronią. Sama firma Miltur jest to firma założona w Toruniu, założona przez żołnierza i produkuje, tak jak widać, różnego rodzaju oporządzenie związane z szeroko czy z militariami, czy z turystyką również. I przekazała nam właśnie te przedmioty, które my z kolei możemy przekazać naszym darczyńcom. Każdy z tych, który wesprze Fundację Ad Arma we wrześniu, obojętnie czy to pierwszy raz, czy kolejny, ma możliwość być pośród tych osób wybranych przez nas, które będziemy chcieli symbolicznie jakby przekazać im te przedmioty. No, nie mamy ich tyle, żeby dać je wszystkim. A więc przejdę do omówienia tych przedmiotów. Tak jak mówiłem, proszę o miłosierdzie. Z doświadczenia albo człowiek się uczy przez własne doświadczenie i przez doświadczenie innych. Własnego doświadczenia w tych sprawach nie mam, ale słucham osób, które są ode mnie mądrzejsze i wiem, że tak powiem, recenzje, które słyszałem na temat tej firmy, wszystkie są pozytywne, także z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że tak jak zawsze ze wszystkimi przedmiotami czy jakimiś gadżetami propagandowymi, które są fundacyjne, staramy się, żeby były jak najwyższej jakości. Rzeczy, które mam przy sobie, też są naprawdę dobrej jakości. Mam przed sobą organizer notatnik zrobiony z prawdziwej kordury właśnie przez firmę Miltur. Wewnątrz jest notatnik. Obszycie, jak widać, z jednej strony mamy kieszeń, w którą możemy włożyć jakieś własne dokumenty, bodajże Daring, jeśli dobrze pamiętam nazwę. Tak jak mówię, no nie jestem żadnym specjalistą. Tutaj możemy jakieś akcesoria dołączyć. No jest to wygodny sposób przenoszenia notatnika, który myślę, że może się niejednej osobie przydać, także do któregoś z darczyńców to powędruje na początku października. To jest ciekawa rzecz z pasem. Może służyć jako saszetka, nerka, przy czym modnie część osób nazywa to fanny pack, czyli śmieszna paczka, bo wewnątrz mamy na rzepie przymocowane dwie takie gumy, które szerokością są dostosowane do pistoletów. Także ten konkretny fanny pack może służyć do przenoszenia pistoletu, na przykład Glocka 19 i dodatkowego magazynka na pasie.
Jest to w jakiś sposób zamaskowane, oczywiście jest kamuflaż, przy czym ponieważ kamuflaże są modne nawet wśród panien, to nie będzie się na pierwszy rzut oka taka saszetka kojarzyła z bronią, a my możemy broń przenieść w sposób bezpieczny, zgodny z przepisami na strzelnicę. Kolejny przedmiot. Tutaj mamy kieszeń małą uniwersalną. Ona nie jest do zakładania na pasek, tylko tak jak tutaj widać, można poprzez tę taśmę założyć na jakikolwiek plecak, pas nośny, kamizelkę taktyczną, także obszytą w systemie MOLLE i w ten sposób przymocować trwale, w sensie pewnie, ale nie przyszyć, tak żebyśmy mogli potem sobie ewentualnie zdjąć, założyć w jakieś inne miejsce. Jak otworzymy, widać, że jest dosyć przestronna, mimo małej wielkości. Kolejny przedmiot, który otrzymaliśmy, żeby przekazać Państwu, to jest nerka biodrowa. Jak widać, jest dosyć sporej wielkości. Także możemy tutaj umieścić większe przedmioty. Jest też mała kieszonka z siatką, żebyśmy mogli tutaj, nie wiem, portfel, dokumenty włożyć. Tudzież w tym miejscu możemy umieścić portfel, pewnie będzie bezpieczniej. Całość oczywiście na pasie. Także ten przedmiot tutaj też jest obszyty velcro. Będzie można przyczepić na przykład naszywkę Ad Army lub jakąkolwiek inną, którą Państwo sobie będą życzyli. Nie wiem, czy ten system MOLLE, nie mam doświadczenia, w tym miejscu ktokolwiek użyje, ale nadaje na pewno estetyki związanej ze współczesną wojskowością. Ostatni z przedmiotów, to jest dosyć duży przedmiot z szelkami. Jest to pas, nazwę przeczytam na wszelki wypadek. Pas biodrowy dwurzędowy, jak widać z tyłu kawałek odcinka jest trzyrzędowego. Też oczywiście z oryginalnej kordury. Jest to pas oporządzeniowy, na którym możemy zawiesić czy to ładownicę, czy jakieś kieszenie, takie jak tam widzieliśmy małe, tak jak będzie wygodnie komuś. Jeśli obciążenie by było duże, na przykład magazynki, po to są właśnie szelki, żeby można było część ciężaru przenieść z bioder na ramiona. Jest to wzór, taki pas jest, z tego co wiem, lubiany przez ludzi, którzy No może nie są zwolennikami kamizelek oporządzeniowych, lubią bardziej tradycyjnie na biodrach nosić ciężar, ma to na pewno swoje zalety. Jeżeli ciężar nie będzie zbyt duży, oczywiście można zdjąć szalki. Także tak jak widać, mamy w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć przedmiotów, nie jeden duży, tak jak w sierpniu. Przedmioty te powędrują zgodnie z przeznaczeniem do darczyńców fundacji. Tutaj taka jedna prośba istotna, techniczna. My jako fundacja działamy nie tylko bezpośrednio, na przykład poprzez szkolenia, czy w rozmowach z politykami, czy poprzez opiniowanie, czy pisanie projektów ustaw, nowelizacji, czy rozporządzeń. Również chcemy, żeby Państwo razem z nami zmieniali opinię społeczną w Polsce na ten ważny temat. Stąd też, jeżeli ktoś daje nam swoje pełne dane, to przez co rozumiem imię, nazwisko, adres mailowy, adres tradycyjny, dobrze jak jest też również telefon, możemy wtedy z Państwem się kontaktować, możemy Państwu wysyłać różne materiały promocyjne fundacji, które wysyłamy zawsze za darmo. I no, jeśli nie będziemy mieli tych danych, nie możemy wtedy wysłać do Państwa tych materiałów. Nie ma jak wysłać tego typu przedmiotów, które też chcemy rozdać. Stąd jest to dla nas pewne utrudnienie. Jeśli Państwo chcą nas wesprzeć propagandowo, czyli w rozszerzaniu celu statutowego fundacji, warto jest nam dać swoje dane. Wtedy my wesprzemy Państwa materiałami, czy w formie ulotek, filmów, DVD, jakichś naklejek, gadżetów, naszywek i tego typu przedmiotów również.